Zdychające karasie, tołpygi, w ogóle w całej Polsce zdychają ryby. Jeżeli ci zdychają ryby teraz, no to jest to normalne i się nie martw. Naprawdę, w całej Polsce mamy rybną wiosenną masakrę. Ja nie pamiętam takiego roku, aby była taka akcja jak teraz. To nie chodzi o brak tlenu, tylko o pogodę. Grupy facebookowe z oczkami wodnymi i stawami w tej tematyce są zasypane zdjęciami e, zdychających ryb oraz pytaniami, dlaczego zdychają ryby. Przyczyna jest tylko jedna, za duży spadek temperatury wody po wpuszczeniu ryby. W tym roku jest tak w całym kraju. No i co? Atakuje pleśniawka. Ryba nie musi być, nie musi być pokaleczona, czy nie musi być zatarciami, aby zachorować. Ja nie pamiętam takiego roku jeszcze. Nagłe zmiany temperatury wody w tym roku i wiele ryb padło z tego powodu. Na małym stawie u mnie też w sumie dość sporo karasia padło. No i karasie mają te same objawy wszędzie. Była taka sytuacja jakoś, że pod koniec marca było bardzo ciepło, było po siedemnaście osiemnaście stopni. I gdyby to się utrzymało, to było fajnie. A potem nagły spadek, temperatura na minusie rano, e, kilka dni po, tych, po tej fajnej, ciepłej pogodzie, kilka dni potem było na minusie. No i osoby, które wpuszczały te ryby w tym czasie, czy chwilę przed tym, czy nawet jesienią, czy zimą, to te ryby jeszcze w pełni się nie zaklimatyzowały i teraz właśnie zdychają, bo znowu jest gorąco. Wielu komentujących na Facebooku, na tych grupach narzekało na sprzedających, że sprzedający sprzedają ryby wiosną o tej porze, te ryby potem zdychają, a sprzedający kiedy mają sprzedawać? Latem, jak jest po trzydzieści stopni, to zanim tą rybę zawieziemy, to ona się ugotuje w tym naszym worku z tlenem, czy tam w wiaderku. Sprzedawcy nie mają wpływu na pogodę i w sumie nikt nie wiedział, że będzie taka sytuacja, bo ja nie pamiętam takiej sytuacji nigdy. Czy da się coś zrobić? Hodowla ryb ogólnie jest takim, taką branżą, że straty zawsze będą, strat nigdy nie unikniesz i to każdy hodowca ryb wam powie. Straty można tylko minimalizować, no i całe szczęście jest dość dużo sposobów na minimalizowanie strat. O większości teraz opowiemy. Zacznijmy od tego, że ryby łapią pleśniawkę, są wycieńczone, karasie są przed tarłem i jest to bardzo ważny czynnik. Ryba w czasie tarła, przed tarłem, w czasie tarła jest bardzo wymęczona, bardzo osłabiona, no i bardzo szybko potrafi zdechnąć. W ogóle nawet po prawidłowym tarle karasia też część karasi zdycha. Dupsko rozjebane, jak kiedyś taki TikTok wrzuciłem. Tak wyglądają czasami karasie po tarle. Tu może coś się wyświetla.
Tak wygląda tarło karasi. No dupsko rozjebane. <laughs>
Po kolei. Jak widzimy ryby z grubymi e, brzuchami, które zdechły, no to temat jest taki. Ikra, ryba w fazie niemal tarła, wymęczona tą pogodą, kaput, do widzenia. Albo e, gdy było ciepło, no to ryba się nażarła, czyli te całe dwa czy trzy tygodnie temu, gdy było ciepło, ryba się nażarła. Potem tego nie strawiła, bo było zimno, a jak jest zimno, to ryba za bardzo nie trawi, zwłaszcza karasie czy karpie. No i rozsadziło ją. E, potem takie właśnie ryby zdychają, gdy się nażrą, jest nagle zimno, ona tego nie trawił, to wszystko im w brzuchu pęcznieje, gnije i po rybie.
Ja dość dużo czytam książek, wypracowań naukowych, nienaukowych, e, czytam w różnych językach na temat e, właśnie trawienia ryb, no ogólnie całej tej akwakulturze, no to niedawno odkryłem coś takiego jak czarna kreda. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Jest to czarna kreda magnezowa i jest ona właśnie między innymi też używana, głównie za granicą, w Polsce to jeszcze mało znany temat jest, e, do poprawy trawienia u ryb. Ona ma właściwości trawienne ryb. Więc no ciekawy temat. Są też dodatki, między innymi z firmy Helpfish, może coś tutaj wam się wyświetla, które wspomagają trawienie dla ryb. Kto tego używa? Prawie że nikt. No i co? I co to, że nikt nie używa, to każdy zwiększa szansę na martwe ryby. Używając takich dodatków zmniejszamy szanse na zdychające potem ryby. Ale tak ogólnie też naukowo jest stwierdzone, że ta biała kreda, zwykła ta kreda, też e, wspomaga trawienie ryb. No i jest to fakt naukowy. Pada też wiosną często posocznica ryb, e, głównie tam, gdzie jest gęsto tych ryb oraz jest woda ze studni głębinowej. Ja się kiedyś przekonałem właśnie o tym, gdzie miałem folię, włożone folię, dałem wodę ze studni głębinowej i ryby mi posocznicę złapały. A tam, gdzie były te same ryby, ten sam rzut ryb, tylko że woda była wymieszana z wodą taką normalną, co z ziemi dochodzi, tam mi nic nie padło. A też było tak samo gęsto ryb. E, dalej, kto z Was w ogóle sprawdza P H wody? Prawie że nikt, może z dziesięć czy dwadzieścia procent osób sprawdza P H wodę, P H wody. Najlepsze P H jest między siedem przecinek cztery a osiem, wróć, siedem przecinek sześć a osiem przecinek cztery. Jeżeli jest poniżej siedmiu, to już się robi niebezpiecznie. I jeżeli jest powyżej dziewięciu, to też się robi niebezpiecznie. Testery P H można kupić na sklep rafish kropka p l. Jak zmienić P H wody? Ciekawy temat. Są różne środki do zwiększania, zmniejszania P H. Są dostępne na Allegro. My polecamy z firmy Helpfish, bo e, to nam się spisują fajnie. Może jakieś tam linki albo screeny się będą wyświetlać. E, na Allegro da się w sumie wszystko kupić, na sklepie u nas też coś tam może będzie. E, dalej, z naturalnych produktów, no to zmniejszyć P H możemy poprzez użycie torfu. E, tylko tego kwaśnego torfu bez żadnych dodatków chemicznych. O, ale fajnie, ryby ganiają, możesz pokazać, ganiały żabę. <laughs> O cię kurde, zazwyczaj to żaby ryby ganiają, to ryby żabę goniły i to żaba uciekała, to ryby łowice goniły ją. E, no i torf, torf tak, zmniejsza P H, tylko trzeba, no torf budzi wodę bardzo, czarna woda się robi, taka ciemna i taka brudna, no nie wiem, komuś zależy na tej czystej wodzie, czy nie, mi to tam średnio zależy. Kolor wody nie oznacza jakości wody, więc może być czysta woda, ryby mogą zdychać, może być brudna woda, ryby mogą żyć. E, dalej, jeżeli chodzi o produkt zwiększający P H wody, no to kreda albo wapno. Kreda jest bardziej bezpieczna. Ryby, które zdychają, tak jak wspomniałem, są z tegorocznych zrybień albo z zrybień jesiennych. Te ryby, które są w stawie danym e, dłużej, no to one nie zdychają i z nimi nie ma problemów. E, tak jak mówiłem, jest cała masa preparatów różnych. E, no i dzięki takim preparatom możemy minimalizować straty wśród ryb. Myślę, że niedługo temat bardziej rozwiniemy i podzielimy na kilka części, bo do powiedzenia jest dość sporo, a nikt nie będzie oglądał na przykład filmu godzinnego, więc pewnie porozdzielamy to wszystko. E, dalej. Kto z Was robi kwarantannę ryb? No obstawiam, że pięć procent, maksymalnie dziesięć procent. No i co? Kolejne dziewięćdziesiąt procent zwiększa szanse na martwe ryby. A tylko pięć czy tam dziesięć procent ludzi zmniejsza te swoje straty.
Ja nagrywałem rok temu jesienią filmik, jak robić kwarantannę, są specjalne produkty do tego, między innymi Aquasalt. Tu może Wam się wyświetla, nawet ten produkt jest dostępny na sklepie u nas. Może, można też użyć manganianu potasu, czy to coś tam daje, coś tam daje, coś tam zmniejsza straty. Mało kto używa, więc wtedy każdy sobie zwiększa straty. Więc temat jest taki, że jak przestrzegasz zasad, to zmniejszasz szanse na te martwe ryby, a jak nie przestrzegasz, to to zwiększysz i będziesz miał większe straty. Więc po kolei kwarantanna, dobre P H, pilnować tego P H, nie karmić ryb jeszcze, albo dodawać dodatki do karmy na trawienie, jakość wody utrzymywać na dobrym poziomie. Tu też kreda się fajnie spisa. <laughs> Reklama kredy kolejna, no ale ma te właściwości pozytywne. No i tam, gdzie się używa, to jest mniej tych strat. Na pogodę nie mieliśmy wpływu. Ogólnie głównym czynnikiem to jest taka powirowana, zawirowana pogoda. Muszę dać moim rybkom jeść, może tam nagrać, pokazać, bo widzę, że żarcia szukają i cały czas żerują. Zapraszamy na stronę sklep rafish kropka p l. Dziękuję za obejrzenie. Takich filmików będzie więcej, bo ja tych oczek stawów kopię jeszcze więcej. Dość dużo tego czytam, cały czas się edukuję, pochłonęło mnie to do maksa. Więc będę się tą swoją wiedzą, którą wyczytałem, którą obejrzałem, będę się dzielił. To, co w filmikach przedstawiam, to jest to głównie wyczytane w książkach wędkarskich, które może Wam tutaj się wyświetlają, oraz z różnych artykułów, gdzie w sumie no, znajdziecie je wszystkie w internecie. Tylko polecam czytać yy, branżę, branżę. Polecam czytać zagraniczne artykuły, między innymi badania naukowe zagraniczne, bo w Polsce jest tego bardzo, bardzo mało. Do następnego. Ryby puszczone w tym roku i widzimy sporo zdechłych. Ryby z tamtego roku, czyli moje wylęgi z tamtego roku, żadnej zdechłej nie ma. Fajnie wszystko żyje, pływa, jest tego tysiące, w ogóle nie wiem, przeżywalność chyba sto procent. Tutaj mamy specjalne takie właśnie oczko, które było naszą kwarantanną. Zresztą po kolorze wody widać, ile my tej kredy tutaj wyjebaliśmy. Bardzo dużo, cały rozrzutnik poszedł. No i faktycznie coś tam pomogło, no coś tam padło, bo to nie ma tak, że nic nie padnie, ale pomogło, wiele ryb udało się odratować i, i żyją, nie zdychają dalej. W ogóle to patrzcie, jak woda się zmieniła. Tutaj jakoś dużo kredy nie dawaliśmy, bo w sumie nic się nie działo. E, a tutaj daliśmy kredę i patrzcie, jaki inny kolor, całkiem inna woda. Ale no, rybom pomaga, bo tutaj takie osłabione ryby wrzucaliśmy, no i mało zdechlaków.